All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Sól, EMF i zdjęcie ducha.
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
Paul Smith.
Looks like this is going to be the tough one.
Paul Smith.
Paul.
Paul. Hello, Paul. Give me a sign.
Myślałem, że przed chwilą, że był już hunt, jak dopiero weszliśmy.
Paul. Paul, are you here? Give me a sign. Open the door.
Zasilanie przywrócone.
Open the door, Paul. Open the door. Open the door, please. Paul, are you here? Paul, are you here? Give me a sign.
Kości z piwnicy. W najdalszym pomieszczeniu.
Oh.
Tutaj.
Oh. Paul, are you here? Nie lubię piwnic.
No, tam zobaczyłem swojego pierwszego demona.
Paul, open the door, please.
Mam jeden stopień. Czekaj. Piłką chyba kopnął? Mrozie temperatury.
Idę. Biorę sól.
Ja wziąłem już.
To nie biorę.
Sól zrobiona.
Biorę krucyfiks i biorę na odciski palców.
Bardzo dużo chodzi.
Jak się przestraszyłam!
Mamy orba.
Jak się przestraszyłam, aż podrzuciłam ten!
A.
Aż podrzuciłam biurko sobie.
Co zrobiłaś? Czemu?
Weszłam i on akurat się pokazał i zamknął drzwi mi. I mamy, jest, widziałam, że było 5 MF-a.
To fantom.
Ale się wystraszyłam, kuźwa, coraz bardziej straszy mnie ta gra, nie? A ja akurat nie miałam aparatu.
Zarąbałaś.
Ale i tak bym nie zrobiła zdjęcia, jak ja podskoczyłam i ręce w górze miałam.
<laughs> Ghost.
Show yourself. Show yourself, I want to see you. Paul Smith. Show yourself. Show yourself, I want to see you.
A few moments later.
Pokaż się.
Wymagają zdjęcia, pokaż się.
Chuj, mam po angielsku. Show yourself. Paul Smith. Pokażę się albo hunt. Show yourself. Paul Smith. Paul Smith. Show yourself. Paul Smith. Show yourself now.
2,000 years later.
A może ten krucyfiks drugi nie podziałał? Bo dam dwa?
On nie ma chęci, tylko się pokazać.
A, dobra. Pokaż się, kurwa. Show yourself. Idziemy?
Idziemy.
Obraził się, nie zrobi to.
Jego strata.
Jest jeszcze jedna opcja, nie? Zabrać chrusę i wtedy.
Nie, aż tak na tych 10 dolarach nie zależy.
Welcome back. There's some jobs ready for you. The investigation.
Haha, kadzidło.
<laughs> Nie ma mowy.
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
I uczą... Dwa... Dobra, to jedno zrobimy z tego.
New intel. Reports of light switching. Possibly harmless, but be careful out there.
No mówi się trudno. Ale to z kadzidłem to naprawdę nie, jakie trzeba mieć szczęście, żeby to rzeczywiście się udało.
No. Jasper Taylor. Jasper. Jasper. Open the door. Come on. Come on, Jasper. Give me a sign. Open the door. Jasper. Jasper, give me a sign. O, właśnie gdzieś tu tupnął.
Wszędzie po 20, od 15... O, tutaj coś jest, 4 stopnie. Było. 6.
Mówię ci, że on gdzieś tupnął.
8. 4. 3. Mamy to.
To mówiłam ci od razu, że tam.
Mówiłeś mi od razu, że garaż.
Nie, mówiłam ci, że w kuchni mi tupie. Że tu na tym. Cały czas ci mówiłam, w kuchni mi tupie.
Chyba rosół ci kipie, nie tupie.
Ty, uważaj sobie. Bo się przejdę tam do ciebie.
Piątka. Może Oskar by zrobiła zdjęcie?
Hello? No to muszę iść po zdjęcie. W sensie po aparat. Dobra, coś jeszcze zanieść?
Mamy orba.
Czyli piątka i orb, tak?
Aha.
Jinn, Phantom, Shade. Shade by musiała napisać.
Hello, ghost. Can you hear me?
Jinn to by był Spirit.
Hello, ghost. Can you hear me?
A Phantom odciski.
Hello. Hello.
Nie.
Odpowiedział mi.
A, no to... Czyli Jinn.
No.
Czyli gasi wszystkie światła. Ja zapalałam. Jedziemy. W sumie nie zrobimy tych dwóch.
Możemy spróbować. Ładuj się z kadzidłem.
No ja bym najpierw zdjęcie mu chciała zrobić. Dopóki mamy dużo psychy, idę go poprosić, żeby się pokazał. To ja. Show yourself. Show yourself, please. Jak uciekasz. <laughs> Show yourself.
Ja nie uciekam, tylko chcę, żeby jakby sobie to ewentualnie ciebie gonił, żebym ja mógł odpalić kadzidło.
No to ty musisz być pierwszy, on ciebie musi gonić.
Show yourself. Show yourself, please. Show yourself.
Zrób zdjęcie MF, a nie uciekasz. No i pięknie.
Robiłam. Show yourself.
Drzwi się przestraszyłaś?
Tak? Show yourself. Myślałam, że Hanci. Przestań.
Zaraz się zrobię hunta.
Show yourself. Show yourself, come on. Jak on ma na imię? Bo nie pamiętam.
Ja już nie pamiętam.
Show yourself. Hello?
A few moments later.
Chodź.
Dobra, ja widzę, że w tym odcinku duchy bardzo się opraszają, więc chodźmy sobie stąd. Wiesz co? Wsadź sobie to kadzidło w dupę.
A zapaliłeś chociaż?
A, niech ma, niech wącha.
W ogóle jakieś zdjęcie mam?
Nie.
Kość.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.